Siemaneczko, siemaneczko na moim kanale. Chciałem wam powiedzieć, że sorry wam, po prostu chciałem was przeprosić za to, że jak był event, że to nie nagrałem. Byłem zbyt podniecony, wiecie, <laughs> sorry. Ale to po prostu byłem zbytnio podniecony. Przejść na skrzynkę chociaż. Albo daj broń, daj broń. Tu mam. O, o. Ale taka lepsza skrzynka. Okej. Okej. Trochę mi internet wariuje, ale nie mogę trafić nic, nie trafię. Dobra, on jest dead. Loco, pati, dan, ding, dan, ding, dan. ¿Y qué fue? Susana. Jezu, co to było? Jeszcze kolejny przyszedł. Chyba.
Igor.
No.
Co? Czekajcie, musimy trochę poczekać. Sorry, ale mi się tak wyładuje ten telewizor, znaczy ten monitor po prostu. Nie wiem, dlaczego sami się to po prostu tak robi, że on po prostu sami się tak, jakby coś, to nie moja wina. Tak samo. Oj, ¿qué fue? Isitana, isitana, ola, pa, pa, pa. Ten chłopiec, że tak strzela. Idę na niego. O, idę na niego. Pompa w ręce, pamiętajcie. Zawsze pompa, pompa w ręce, zawsze pompa w ręce. Zawsze ma być.
Dat. Pompy, kurde, nie trafiłem. To było takie... Jezu. Top 49, to już dużo to jest. Ma tu inne jakieś... Ops. Kurwa. Dobra. <laughs> Coś takiego. O, o, o. O, trafiłem. To było fajne, to było fajne. Nie powiem, że nie, nie powiem, że nie, bo to było fajne. I jeszcze tutaj. Może. Ops. Będzie gdzieś chłop strzelał do niej. Uhuhu. Ale mi idzie ta snajperka. O Jezu, coś za bardzo mi zajdzie ta snajpereczka. Cosik, cosik. Odwala się, cosik, cosik się odwala. Iść tam, dobra, nie idę tam. Nie chcę tam iść, bo 60 HP mam. Ma white, po prostu. Nie chcę się, z nim nie chcę się walić za bardzo. Po prostu nie chcę z nim się tak walić. Po prostu nie chcę. Jak to schodzi? Mam na to wejść jakoś. No, nie wejdę na to. Coś jak mi idzie ta snajperka. Ale drifty. O kurde. No tam nie idę, nie, dzięki. Okej, rzut. Rzut. Na pewno ktoś tam będzie. Na pewno ktoś będzie na tym zrzucie. Ja sobie idę na ten zrzut.
U, ale driftuję. Potem sobie pójdę na tych gości, co tam się biją. Kocą zrzut. Kocą zrzut. Aha. Wylądował na drzewie. O, piano. Ojać. Chodź. Nie ma czasu. Aha. I tyle? Ile golda mi dało? Yeah, sam gold. Dobra, idę tam. Skaczę z autem, mnie to nie obchodzi. Kurwa, czacze. Dobra, ta wieży kawronek i każdy tu lata. Dobra. To nie mam jak tam wejść. Oni się tu bili? Oni się tu bili, nie? O Jezu. I dwóch typów? Oni się teamują, czy co? Ej, oni się teamują. To jest nie fair. I to nie jest, to jest nie fair. Jezusie. Sorry was, ale ten internet po prostu mi wariuje.
A, co?
Może innego trafię snajperki. O co wskoczył? Dobra. Widzieliście to co ja? Oni się tam teamowali. To było naprawdę jakieś dziwne. Przecież to było solo.
No.
Ja nie mam solo na składy.
Ile ja to otradu? I będziemy tak do niego strzelać, nie? O, będzie takie. I on tam leci, on tam leci. On to nagle nie na mnie. Centralnie na mnie on wyleci. What the... I on nie przyjdzie do mnie. Dostał? Czy tam jest? On gdzieś tu wyląduje, nie? Top 11, 8 zabitych mam. Zobaczymy, co będzie się działo dalej. Prawie wszyscy to są najlepsi ci, nie? Dobrze, dobrze grają, nie?
O, o, o. A co on nagle taki? Oni się gonią, a oni się biją.
Tylko ten top, top 9.
Co? Top 8. 8 zabili. Nie 8, a 3 zabili. Bo byli top 11. Powinien to gdzieś sąsiadnąć. Top 3, znaczy top 5.
Co?
No. To jest dla mnie takie dziwne. Ja z kim naprawdę mogłem grać? To grałem z moim wujkiem. Naprawdę, tak naprawdę wam powiedzieć, to ja grałem z moim wujkiem, wtedy wygraliśmy. Tak to jeszcze sam nie wygrałem w tym sezonie. Może się poszczęści mi, może. Zobaczymy, na razie nie wiem.
Ładuj mi się szybciej, szybciej. Albo ktoś tu jest, albo jeszcze nikt nie był. Ja tu będę pierwszy. Mam ulubiony kolor. Ha. Wyląduję sobie, pójdę sobie na tutaj. Będę wszystko widział. Kto strzela? Wszystko.
Nikodem 7.
To czy ja jeszcze dwóch chłopów gdzieś. Nie. Ja się to biją. Gdzieś tam on był tam.
Gdzie on się
On tam był, on tam był. Szczerze, to on tam był, naprawdę. On tam tu strzela nawet. Tylko on się tam gdzieś schował. Dobra, ja idę.
Nikodem. Chyba top 2.
To przez cały czas.
Co? Top 3? Może się ruszać?
Mogę, mogę. Tylko mi coś laguje. Ej, nikt by mi nie uwierzył, że ja mam takie lagi. No nikt by mi nie uwierzył.
Ja nawet nie wierzę.
No, a gra ze mną na co dzień. Chłop jest obok mnie. No to top 3. No to tyle. Nara.